Siemka wszystkim, witam w drugim vlogasu, w sumie na tym kanale już. Tam jest nowy rowerek Rose de Bruce dwa. Trochę wydymany przez kolegę już, bo używany, kupiony. Ale sprawuje się na obecną chwilę bardzo dobrze. Oczywiście pike to pike, nie? Więc działa cudownie, koła rewersowe. Siodełko trzeba wydupić, bo kto wie, ten wie, jakie to jest niewygodne. I gripy lokony niby słabo, ale w sumie jakoś mi nie przeszkadzają na obecną chwilę. Później się wymieni po prostu na moją, mój stary kokpit, bo jeszcze został z tamtego roweru. Oko się lata. W sensie dziwnie, bo jednak te kilka miesięcy daje, daje sobie mówić, nie? Dobra. I lecimy, nie?
Ale zajawa! Ale działa!
Jepa. Multeczka. Hop, hop, przyhamować. O kurwa. I jakiś seat grab, bo na więcej mi nie stać, za biedny jeszcze jestem. I lecimy linię Dirt Pro. Pierwszy stolik. Opa. Lecimy. O! Może to bo... Jest! Dobra. Wcześniej było mnie stać tylko na seat graba, to teraz to, bo się zarobiło już, nie? Od razu. Lecimy. Dobra. Tutaj spokojnie. Lecimy dalej. Multka. Jest pierwsza. Jeepek. Druga. Whip. Trzecia. Bizon kurwa w ścianie i chuj. Nie wiem, co mu powiedzieć.
Weź coś mi pomóż, bo ja nie chcę zjechać całego.
Co ja mam z nim zrobić teraz, ludzie? Ja. <laughs> Uśmiechnij się.
Hejka wszystkim, z tej strony Bizon.
Ale on poleciał. Kaskaderze po prostu, nic więcej. Nic dodać, nic ująć.
Ty, jak...
Ładnie zrobił. Teraz też w sumie, żeby nie było, że tutaj tylko jaski są. Zacznijmy pracę nad nową linią, która w sumie powstanie z tego oto monstrum tutaj. To była stara duża. Taki pseudo step up. Strasznie słabo to działało, więc mamy nowe plany na to. I teraz będzie wyglądała w taki sposób, że tutaj będzie multka napędzająca fajna. Tutaj będzie dwa razy mniejszy po prostu jakby taki step up. Coś koło tego, tylko że będzie przewyższenie i raczej dziura pomiędzy, więc żeby było oczywiście straszniej.
A dalej, dalej w sumie tak samo. Możliwe, że zmieścimy to jeszcze jedną hopę tam, gdzie są takie palety. I trzecią tam zostawimy w tym miejscu. I będzie fajnie. Więc no. Ogólnie to jest straszna lipa z pogodą. Wieje jak nie wiem co. Pizga okropnie po prostu. Nic dodać, nic ująć. Strasznie po prostu wieje. Nie da się jeździć. Są po prostu dwa koneserzy. Dwójka koneserów, którzy po prostu cały czas jeżdżą. <laughs> I mają w dupie to, że pizga dwadzieścia na godzinę. <laughs> Oni są tacy moc, mocni po prostu.
Misianek dwa więcej. Okej, jesteśmy teraz po timelapsie. Tutaj jak widać nasypaliśmy trochę ziemi na kolejną muldę, która ma być na wzór tej, tylko na linię większych hopek. No i ogólnie dzisiaj troszkę nasypaliśmy. Tutaj nadaliśmy mniej więcej kształtu po powrocie.
Będą jeszcze jazdki, będą jazdki. Będzie trochę to będzie ubijać, nie?
No i na następny raz, jak przywiozę łopatę, będziemy to wszystko starali się shape'ować i ładnie układać w kształt muldy. Jeszcze dosypiemy trochę ziemi. No i ogólnie no, dzisiejszy dzień był bardziej poświęcony na jazdki. O, a tutaj on pokazuje, że coś robi.
Bo ja nic nie robię przecież.
Po, pod, pod ostatnie minuty przyszedł, a o ej, ale dużo zrobiłeś, ej! Ej, nie za...
Materiału w tej sekundzie. Kurwa nie. Nie przeklinaj, bo cię nie pobiję.
No i ogólnie wszystko na zajawce.
E, to w skrócie tak.
I to nie będzie się rozsypywał tak.
E, zaczęliśmy poprawiać tą hopę, to wybicie w sumie. I klepaliśmy, klepaliśmy. I wybicie uznało, że się poddaje. I się zrobiła wielka dziura na dwie łopaty. Więc się poddajemy na obecną chwilę.
Dziękujemy wszystkim osobom, które to skakały, kiedy było zamknięte jeszcze.
Pozdro. E, kto wie, ten wie. I no, i jest lipa po prostu. Nie mamy teraz na to siły.
No wybicie całe jest skrzywione, jeszcze jest dziura.
Jest, skrzy jest skrzywiło się całe wybicie, zrobiła się dziura na środku. Miała być poprawka na dziesięć minut, a wyszła praca na pewnie godzinę ponad. Więc trzeba będzie wrócić kiedy indziej z łopatą.
I najlepiej jakbyśmy tutaj coś z deskowego ogarnęli.
No, to też będzie dobry pomysł.
No.
Nawet jest fajny plan, jakbyśmy zrobili tak piętnaście desek po prostu, które będą szły cyk, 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 cyk. To będzie w miarę płynnie, będzie równo. Możemy to łatwo przytwierdzić, więc też fajnie.
A mata będzie.
A mata będzie działała ładnie.
Bo jakbyśmy dali długie te, długie takie, mm, ta, takie jakieś byśmy, jakbyśmy mieli te gwoździe, byśmy to poprzybijali jeszcze na dole, jest paleta tutaj i to by fajnie poszło, myślę.
No i tak właściwie nawet jakbyśmy mieli coś podobnego do tych desek tutaj, bo one są fajne, giętkie.
Bo jakby się lepiej trzymało. Przecież mamy. Ja mam jeszcze w domu takich płyt kilka.
No i Mustawę może też przywieźć młodego.
No i jego ojciec też może przywieźć, więc będzie spoko, ale no na razie to nie ma co.
I na to będziemy mogli położyć tą matę, no bo teraz nie ma co. Bo patrz, bo mamy tutaj kąt już zrobiony i na to tylko te deski położyć.
No tak, to jest właśnie mało robota, ale trzeba ogarnąć materiały i kogoś, kto nam da te materiały, więc to akurat najmniejszy problem.
No część materiałów już mamy, mamy trochę desek.
No jest słabo, ale damy radę, nie?
No, mogłeś pokazać. Chwilę tam Kendricka Lamara pokazała do kamery.
Bar spin!